Temat dnia, Andrzej Kozera, Jan Bodakowski, witamy, a dziś będziemy rozmawiać o Hołowni przez pryzmat Nergala. Janku, zacznij może, bo to jest twój...
Na Krytyce Politycznej, to jest taki najważniejszy lewicowy portal, który jest wspierany finansowo przez Sorosza, ukazał się wywiad przeprowadzony przez Paulinę Januszewską z Adamem Nergalem Darskim, liderem zespołu Behemot, znanym ze swej pogardy dla chrześcijaństwa. No i oczywiście w tym wywiadzie Nergal postuluje walkę z Kościołem katolickim, chciałby, żeby Polska była tęczowa. I za sojuszników dla swojej działalności politycznej uznaje między innymi Szymona Hołownię. Jakby ktoś nie wiedział, Szymon Hołownia to jest taki człowiek, który nie ma wyższego wykształcenia, a został teraz namaszczony na nowego lidera opozycji i wzbudza ogromne nadzieje jako taka nowa nadzieja, nowy lider środowisk pseudoliberalnych, które odbiorą dostęp do koryta, które monopolizuje teraz PiS. To jest moja taka złośliwa opinia, dlaczego jest tak Szymon Hołownia ceniony. Natomiast pan Nergal, który wielokrotnie manifestował swoją nienawiść do katolicyzmu, ceni Szymona Hołownię. I tutaj cytuję za właśnie krytyką polityczną. Nergal w tym wywiadzie mówi, że Szymon Hołownia idzie jak burza po swoje, jest obecnie jednym z najlepiej przygotowanych merytorycznie polityków w Polsce, który mówi całkiem mądre rzeczy, prosto z głowy i serca, nie czyta z kartki. Takiego chrześcijańskiego oratora szanuję, mimo ideologicznych różnic.
No i tutaj, Janku, wpadnę ci w zdanie. Po pierwsze, Hołownia nie jest żadnym chrześcijańskim oratorem. Po drugie, jest oratorem typu złotousty. Tak się mówi o ludziach, którzy potrafią bardzo dużo. Moja babcia mawiała pleć pleciugo, byle długo. No i właśnie pan Hołownia jest takim bardzo zdolnym <clears throat> erudytą, wyrobionym w mówieniu, opowiadaniu bajek na różne tematy. Do tego stopnia dobrze mu wychodziło opowiadanie bajek, że był prezenterem współprowadzącym w programie Mam Talent. Teraz do tego programu miano zaprosić panią Kurdej Szatan, żeby pomogła Prokopowi, ale okazało się, że po zdjęciach próbnych pani Kurdej Szatan nie da rady i tam będzie jakiś satyryk, jakiś kabareciarz razem z panem Prokopem tą kolejną edycję Mam Talent prowadził. No nieważne. Oczywiście ważne jest też to, co stało się wcześniej w życiu pana Hołowni. On był klerykiem i zrezygnował z bycia
On był w nowicjacie u Dominikanów.
nowicjatem.
Nie był klerykiem, tylko miał zostać zakonnikiem, który potem mógłby zostać księdzem.
Tak. I to często się rozmyślił. I to często tak się zdarza, zauważyłem, jest taka prawidłowość, że u osób, które są na coś nastawione, on się nastawił na karierę, bo on nie miał powołania, on się nastawił na karierę duchowną, ale stwierdził być może, że w tym zakresie, jak on będzie musiał słuchać prowincjała, jak on będzie musiał wszystkich słuchać, będzie gdzieś tam na dole tej hierarchii ważności, będzie musiał czekać latami, aż gdzieś tam przesunie się w górę, no to on zrezygnował z tego. Znaczy nie wiem dokładnie jakie...
Ja przepraszam, że ci przerwę, ja nie byłbym taki surowy i rozumiem, dla mnie to jest naturalna rzecz, że ludzie idą po to do seminariów, do nowicjatów, żeby rozpoznać swoje powołanie. Ja bym nie przeczył w szczerość wiary Hołowni. Tylko jest jeden problem. Hołownia to jest dziecko II Soboru Watykańskiego, modernistycznej herezji, która się pojawiła w Kościele katolickim, która jest na szczytach władzy, która nie ma nic wspólnego, której celem jest wykorzenienie katolicyzmu z Kościoła. I oczywiście Hołownia w tym swoim takim postrzeganiu religii jest konsekwentny. On jest po prostu wychowany w pewnym duchu, który narzucał, nie wiem, Tygodnik Powszechny, który dzisiaj jest uosobiany przez Franciszka. I on tak postrzega, na pewno wierzy. Ja wierzę w to, że on szczerze wierzy w to, że bardzo potrzebne jest wykorzenienie katolicyzmu z Kościoła katolickiego i odrzucenie tradycji Kościoła katolickiego. Ja w to wierzę. Mnóstwo jest takich osób zaangażowanych religijnych, które w to wierzą i Hołownia jest po prostu przykładem tego, jak destrukcyjna jest właśnie ideologia pseudoposoborowa, modernistyczna, tej herezji, która chce odrzucić katolicyzm i do czego to prowadzi. Ja to widziałem wielokrotnie, łącznie z tym, że poznałem jakieś działaczki lesbijskie, które wywodziły się ze środowisk właśnie kikowskich, i to wszystko, cała ta ideologia do tego doprowadziła. Tak to jest. I ja się nie dziwię Nergalowi, który źle życzy Kościołowi katolickiemu, że on popiera takie nurty w Kościele katolickim jak Szymon Hołownia. I Nergal deklaruje, że on wierzy w szczerość postulatów Hołowni, który Mówi chociażby o konieczności rozdziału państwa od kościoła, chce, by o prawach reprodukcyjnych decydowały obywatelki i obywatele.
No tak, o prawach reprodukcyjnych obywatelki i obywatele. I tu się pojawia to hasło strajku kobiet, mój brzuch, moja sprawa. I od razu włos jeży mi się na głowie, a wiele już nie ma się co jeżyć, bo brzuch być może tak, ale to co w brzuchu to już nie jest sprawą kobiety, a sprawą Ducha Świętego i
Nie, to nie jest jej ciało. To zacznijmy od tego, że to nie jest jej ciało, po prostu.
po pierwsze, nie jest jej ciało, tylko to są komórki jej i mężczyzny.
Zupełnie inny kod genetyczny, zupełnie inny organizm, nie jej ciało.
Tak. Więc to jest inny człowiek i jakikolwiek manipulowanie przy tym człowieczku to jest już zamach na życie i zdrowie innego człowieka, drugiego człowieka, który akurat tak jesteśmy stworzeni, że rozwija się w ciele kobiety. Tak to jest wymyślone i tego nikt nie zmieni. Nawet film Junior, który miał być z pozoru śmieszną, banalną komedią z udziałem Arnolda Schwarzeneggera, miał pokazywać, że być może w przyszłości mężczyźni będą rodzić dzieci. No jak tak dalej pójdzie, to chyba tak po prostu, jak kobiety już całkiem zatracą ten instynkt macierzyński, ja tylko mam nadzieję, że tak nie będzie. Chodzi o coś innego. Pan Szymon Hołownia zatracił się, rzeczywiście przesiąkł tym nowym soborem jak gąbka, do tego stopnia, że spodobał się władzom ITI i władze ITI pozwoliły mu prowadzić, powierzyły mu tworzenie kanału Religia TV. Nie wiem, czy Państwo doskonale pamiętają, był taki kanał przez pewien czas, działał chyba ponad rok, Religia TV, który w ogóle się nie sprawdził, bo miał po pierwsze niewiele wspólnego z religią, po drugie to można było nazwać religia Szymona Hołowni i Nowego Soboru TV.
Czy to jest właśnie ten problem, że wbrew oczekiwaniom możnych tego świata, biznesów, a także wbrew oczekiwaniom hierarchów, katolicy wierni nie są zainteresowani zmianami posoborowymi. To najlepsze na przykład widać w tym, że w Polsce są księża, którzy są nieposłuszni wobec hierarchii, a są konserwatywni i oni sobie zawsze zbiorą jakąś grupkę wiernych, których są w stanie ich utrzymać. A natomiast był taki ksiądz Lemański, który poszedł w drugą stronę właśnie taką postępową. No i jak się skłócił tam z hierarchami, to nagle się okazało, że pomimo posiadania poparcia Gazety Wyborczej, tych wszystkich starych, całych środowisk, to on nie ma żadnej grupki wiernych, która byłaby w stanie go utrzymać. I to pokazuje, że bez sztucznego tyranizowania ludzi to te posoborowe zmiany w Kościele są nie do utrzymania. Ludzie są po prostu tym niezainteresowani, one są sztucznie wbrew ludziom utrzymywane, bo ludzie, którzy chodzą do kościoła, to chcą prawdziwego katolicyzmu, a nie jakichś tam pseudokatolicyzmów, co niestety nam narzucają wierni. A jeżeli powiedziałeś o strajku kobiet, to warto przypomnieć, że właśnie w tym wywiadzie na łamach krytyki politycznej Nergal poparł także Rafała Trzaskowskiego i strajk kobiet. Powiedział, że nawet rozumie te akty profanacji kościołów, natomiast nie wierzy w to, że one, tu bardzo realistycznie określił, że one jakoś nie doprowadzą do takiej pożądanej przez niego laicyzacji.
No, Nergal kiedyś myślał, że jak podrze Biblię, Pismo Święte, no to Pismo Święte to nie wiem, może Bóg przestanie istnieć, no ale <laughs> przekonał się sam na sobie, miał wiele różnych przykrych wydarzeń, zwłaszcza ze swoim zdrowiem, że tak naprawdę my zależymy od Boga, czy ktoś tego chce, czy nie. To Bóg nas nie potrzebuje, to my potrzebujemy Pana Boga i jak ktoś sobie dopiero to już uświadomi, że to człowiek potrzebuje Boga, wtedy dopiero zrozumie, gdzie jest jego miejsce. Wracając do pana Hołowni jeszcze, ja polecam wszystkim, jak mają łącza internetowe, żeby obejrzeli sobie fragment programu polemiki pana Hołowni z Cejrowskim swego czasu, gdzie pan Cejrowski wypunktował katolicyzm pana Hołowni i wtedy będziemy wiedzieli, z kim tak naprawdę mamy do czynienia. Jak bardzo niebezpieczne byłoby to, gdyby rzeczywiście Hołownia zdobył jakieś ogromne poparcie i w wyborach odniósł wraz ze swoim ruchem znaczący sukces, bo to byłoby bardzo niebezpieczne, ponieważ za plecami Hołowni czają się naprawdę potężne wilki, całe stado tak naprawdę wilków.
A jeszcze ja wrócę tutaj także do tego Nergala, który znany jest właśnie z takiej nienawiści do Kościoła katolickiego, ale w tym wywiadzie bardzo ładnie pokazuje, że jest bardzo zakorzeniony w tej takiej tego środowiska, które jest krytyczne wobec polskiej narracji, bardzo proeuropejskie, które ma jeszcze dodatkowo olbrzymią pogardę dla polskiego ludu. Tutaj w tym wywiadzie właśnie Nergal mówi, że taka krytyka jego bluźnierstw na scenie artystycznej to krytyka Tutaj cytat, to kwintesencja polskiego czczego katolicyzmu, który ma swoje korzenie w sarmackiej wsi i związanej z nim systemie feudalnym. Kojarzy mi się z hipokryzją, głupotą, pychą, zacietrzewieniem we własnych poglądach, brakiem edukacji i kultury. I to jest cudowne, że ten człowiek uczy nas, co to jest edukacja i kultura. No po prostu wieszanie siusiaka na krzyżu to dla niego jest przejaw kultury, a jak komuś się to nie podoba, to już cham i prostak. I w tym wywiadzie bardzo atakuje działalność Ordo Iuris, który po prostu uważa za taką awangardę obrony katolicyzmu w Polsce. Teraz także Nergal organizuje taką akcję zbierania podpisów. Chce zebrać 100 tysięcy podpisów pod społecznym projektem likwidacji kodeksu, likwidacji 196 artykułu kodeksu karnego, który nie pozwala bezkarnie dokonywać bluźnierstw. Ten artykuł głosi coś takiego, że kto obraża uczucia religijne innych osób, znieważając publicznie przedmiot czci religijnej lub miejsce przeznaczone do publicznego wykonywania obrzędów religijnych, podlega karze ograniczenia wolności lub pozbawienia wolności do lat 2. I moim zdaniem, komentując tą inicjatywę Nergala, to ona niewątpliwie zyska nie tylko poparcie lewicowców nienawidzących Kościoła katolickiego, ale może zyskać także poparcie na przykład neonazistów. Bo jak zlikwidujemy ten artykuł 196, to ci neonaziści będą mogli sobie bezkarnie srać na żydowskie groby, profanować do woli synagogi i przyganiać wszelkie pielgrzymki hasydów.
Tak, masz rację. Ja tu jeszcze jeden wątek dołożę, taki osobisty, bo byłem kiedyś pracownikiem, jak zaczynałem jako młody dziennikarz, pracownikiem telewizji Niepokalanów, a ponieważ no, były różne sytuacje, jeżeli chodzi o współpracę z częścią zakonną, która była siłą twórczą, to znaczy telewizja należała do zakonu braci mniejszych, w związku z czym to z nimi trzeba było negocjować stawki pensji, umowy, na jakich byliśmy zatrudniani. No niestety te rzeczy były bardzo dyskusyjne, ja nie będę się zagłębiał i też po zakończeniu współpracy z telewizją Niepokalanów mógłbym być człowiekiem obrazoburczym, który będzie utyskiwał Kościołowi, jednak tak się nie stało, ponieważ wiara jest czymś zupełnie oddzielnym i można widzieć błędy w postępowaniu pewnych ludzi, ale nie można ich uogólniać. Pan Nergal jest, jak dla mnie, człowiekiem no, niskiej kultury, mocno błądzącym, który szuka sojuszników wśród ludzi podobnym sobie. No, pan Hołownia też nie jest, tak jak powiedziałeś, no nie ma wyższego wykształcenia, nie jest żadną alfą i omegą i nie może być dla ludzi światłych jakimkolwiek mentorem czy wyznacznikiem, cokolwiek by nie powiedział. No nie ma dla mnie większego znaczenia po prostu. Pan Hołownia nie był nawet dobrym współprowadzącym programu Mam Talent. To jest mierny dziennikarz. No, mierny dziennikarz.
A tutaj jeszcze przypomnijmy, że bardzo charakterystyczne jest to, że w tym wywiadzie dla Krytyki Politycznej Nergal zadeklarował, że był bardzo zadowolony z integracji Polski z Unią Europejską, więc to jest kolejny zwolennik Unii Europejskiej. Przedstawia się także jako taki obrońca wolności sztuki. Nergal uważa, że ma prawo, i tu cytat, krytykować Kościół za wszystkie zbrodnie i tworzyć sztukę w kontrze do świętości katolickich, zwłaszcza że robi to otwarcie i bez czynienia komukolwiek krzywdy. Ma za sobą ciężką, prawie 30-letnią pracę w zespole, który zna cały świat, który odnosi sukcesy artystyczne i komercyjne sukcesy. Ja się zastanawiam, czy
To niech się zatrudni, przepraszam, że ci przerwę, w Charlie Hebdo. Niech się zatrudni w Charlie Hebdo i troszkę pośmieje się z Allaha i Mahometa.
ale ja zadałbym też pytanie, bo czy krytyka polityczna byłaby równie otwarta dla muzyka z Nazi Kapeli, który by stwierdził, że ma prawo krytykować Żydów za wszystkie ich zbrodnie i tworzyć sztukę w kontrze do świętości żydowskich, zwłaszcza że robi to otwarcie i bez czynienia komukolwiek krzywdy, ma za sobą ciężką, prawie 30-letnią pracę w zespole, który zna cały świat, który odnosi sukcesy artystyczne i komercyjne sukcesy. No, ja jestem bardzo ciekawy, czy dla tych środowisk lewicowych to ta wolność artystyczna, to jest wolność artystyczna tylko do plucia na Kościół katolicki, czy do plucia na wszystkich i
Nie, to jest tak jak mówisz, Janku, to jest wolność tylko do plucia na Kościół katolicki i na prawicę.
jak...
Absolutnie nie wolno pluć na lewicę, nie wolno pluć na to, co jest oazą wolności. A oazą wolności dla nich są właśnie środowiska lewicowe, wolność kobiet, wolność, wszystko. Peace and love and rób ta co chce ta po prostu.
I jeszcze tutaj takie dwie rzeczy. I oczywiście w wywiadzie Nergal dla Krytyki Politycznej stwierdza, że w Polakach jest aktywny wciąż parszywy gen antysemityzmu. Więc mamy tu nie dosyć, że zwolennik Hołowni, Unii Europejskiej, to jeszcze krytyk rzekomego polskiego antysemityzmu.
Patrz.
I warto też przypomnieć, taką na samym końcu pada taka typowe stwierdzenie, które pokazuje, że choć lewica pokazuje się jako taka pacyfistyczna, to ta krytyka katolicyzmu na przykład z ust Nergala mi się bardziej kojarzy na przykład z zadróżańską krytyką. Zadróżanie przed wojną twierdzili, że światopogląd katolicki jest bardzo zły, bo demoralizuje Polaków, czyniąc ich słabymi, którzy nadstawiają drugi policzek, a powinni być takimi, którzy nie nadstawiają drugi policzek, tylko zarzynają swoich wrogów. I tutaj w tym wywiadzie Nergal chce zdesakralizować też Matkę Boską, bo, i tu cytat, bo inne boginie są radosne, ciekawsze, bardziej wyzwolone, seksualne, witalne. Jeżeli królowa Polski jest smutną, wieczną dziewicą, a królem podźgany włócznią, męczony pod Ponckim Piłatem męczennik na krzyżu, no to ja, i tu brzydkie słowo, nie wróżę dobrej przyszłości tej nacji.
Nie, po prostu wynika z tego, że nie.
To przerażające, to poczekaj chwilkę, to są przerażające antyhumanistyczne archetypy, które trzeba wreszcie wyrugować, przewrócić do góry nogami, a najlepiej pomalować na kolor tęczy bez słuchania, czy kogoś to obraża. I to oznacza, że bo to ja rozumiem, że można być krytykiem wobec Kościoła katolickiego, ale krytykiem wobec postawy Jezusa Chrystusa, który nawołuje do miłosierdzia i zostaje męczennikiem i walczył pokojowo, to oznacza, że my tu wcale nie mamy do czynienia z jakąś pacyfistyczną ideologią, tylko z ideologią, która odrzuca wszelkie miłosierdzie dla innych ludzi i stawia na agresję, nienawiść.
Tak, ja się tutaj zgodzę. Ja po prostu to, co czytałeś, musiałem zareagować, bo powiem ci, że no tak, akurat tego cytatu nie słyszałem wcześniej. Pan Nergal w ogóle nie rozumie, co jest istotą wiary chrześcijańskiej i katolickiej. Tak jak powiedziałeś.
Nie, nie zgodzę się z tobą. On doskonale rozumie i on całkowicie świadomie to odrzuca.
Nie? Mhm.
Bo to trzeba sobie powiedzieć szczerze, to nie jest głupia wypowiedź.
Mhm.
On bardzo jasno definiuje i odrzuca, ponieważ odrzuca całkowicie to nauczanie Jezusa Chrystusa. To jest typowe odrzucenie w takim w duchu ateistycznego satanizmu i wpisuje się, i to jest najlepsza charakterystyka, jeżeli człowiek odrzucający, ja już nie mówię, on można Mogę zrozumieć odrzucanie Kościoła katolickiego, ale odrzucanie nauczania Jezusa Chrystusa i on jest sojusznikiem Hołowni, to pokazuje po prostu, z kim my mamy do czynienia.
Nie no, walczymy po prostu z przedsionkiem piekła i każdy, kto zagłosuje na Hołownię, musi sobie zdawać sprawę z tego, na kogo będzie oddawał swój głos. Ja mu po prostu bardzo współczuję, bo albo jest osobą tak zmanipulowaną, że odda swój głos na pana Hołownię, albo jest człowiekiem tak zdeprawowanym, że chciałby, aby na ziemi zapanowało królestwo szatana, bo o satanizmie tutaj tak naprawdę mówimy. I jak dalekim trzeba być od humanizmu, przecież Maria, matka Jezusa, jest najbardziej radosną osobą. Ona, zdając sobie sprawę z tego, że właśnie poprzez śmierć na krzyżu Jezus zwyciężył śmierć, zwyciężył szatana, zwyciężył zło. Nergal pokazuje nam tylko ten ludzki wymiar. Dał się zabić. Nie, nie dał się zabić. Umarł za nasze grzechy. Według Nergala dał się zabić. Według nas, chrześcijan, umarł za nasze grzechy, bo tak chciał. Bo chciał, żeby spełniło się zapowiedziane przez Boga odkupienie świata. Odkupienie poprzez krew i ciało Chrystusa na krzyżu. On się dał zabić, bo miał taką moc, żeby się nie dać zabić. W każdej chwili Golgoty Jezus mógł ją przerwać. Mógł, ale nie chciał. I to jest ta różnica, której Nergal pewnie ironicznie będzie się nabijał.
Nie, on ją rozumie, tylko to jest przerażające. On ją świadomie odrzuca.
Tak.
To trzeba sobie powiedzieć, nie traktujmy naszych przeciwników jak idiotów. To są ludzie, którzy całkowicie świadomie wiedzą, co robią. W każdej dziedzinie wiedzą, jeżeli coś w Polsce źle wychodzi, to bardzo często musimy niestety wziąć pod uwagę, że to wcale nie jest wynik głupoty, może też głupoty, ale też może jest to wynik celowego działania. I tak samo jak świat, który chciałby nam wprowadzić pan Nergal, jest światem przerażającego odrzucenia wszystkich tych wartości, które niósł ze sobą Jezus Chrystus. I taki człowiek popiera świadomie i odpowiedzialnie Hołownię, więc można się spodziewać przez to poparcie, co ten Hołownia i ten cały projekt ze sobą niesie.
A my życzymy Państwu mimo wszystko miłego dnia, dużo, dużo wątków do refleksji. Współczujemy wszystkim tym, którzy popierają pana Hołownię. Współczujemy, modlimy się za nich. Mamy nadzieję, że jakoś gdzieś tam Duch Święty ich natchnie, nawróci na dobrą drogę i że pan Hołownia też się zreflektuje i po prostu stwierdzi, że on jednak rezygnuje z tego projektu. To byłoby chyba najlepsze rozwiązanie, gdyby on się po prostu opamiętał.
Nie, każdy może się nawrócić, każdemu to życzymy.
Miłego dnia, Andrzej Kozera, Jan Bodakowski.